Państwu. Labai džiaugiuosi, kad toksai gausus būrys jūsų šiandieną susirinko, nežiūrint to, kad šiandieną yra labai daug konkurencingų renginių. Kai sužinojau iš Varšuvos savivaldybės, kad Lenk- Varšuvoje nuo pirmadienio iki šeštadienio kiekvieną dieną vyksta nuo trijų iki septynių šimtų renginių, tai buvo toksai truputėlį šiurpulys per kūną perėjo, kaip čia į visą šitą kontekstą gali įsipaišyti Lietuvos kultūros centras Varšuvoje. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję, że tak licznie Państwo dzisiaj przyszliście do nas. Niedawno rozmawiałam z Działem Kultury Stołecznego Miasta Warszawy i dowiedziałam się, że w ciągu jednego dnia w Warszawie odbywa się od trzystu do siedmiuset najróżniejszych imprez i wydarzeń kulturalnych. Więc kiedy o tym usłyszałam, to od razu tak aż się wzdrygnęłam, bo pomyślałam, jak trudno w takim kontekście działać Litewskiemu Centrum Kultury. Żeby nie przedłużać, to chciałam przedstawić dzisiejszych naszych gości i poprosić o przedstawieniu tej wystawy, a później wysłuchamy koncertu jazzowego oraz wystąpienia jednego z największych pisarzy, eseistów, a też poetów litewskich, laureata Narodowej Nagrody Litewskiej, Rolandasa Rastauskasa, który przeczyta też wiersze poświęcone temu malarzowi, którego wystawę w dzisiejszy wieczór otwieramy. I gdzieś tutaj są teksty, które są przetłumaczone pana Rolandasa Rastauskasa na język polski i pomyślałyśmy wraz z tłumaczką, że zrobimy też taki literacki eksperyment, czyli przedstawimy tłumaczenie dosłowne tych tekstów, a też próbę tłumaczenia tłumaczki, żebyście Państwo też mogli zobaczyć warsztat tłumacza z tego bardzo niełatwego języka litewskiego, jak to przekładać na też bardzo niełatwy język polski. To tyle chciałam tytułem wstępu powiedzieć. Chciałam teraz przedstawić gości i już oddać prowadzenie całej tej dzisiejszej imprezy w ich ręce. Przede wszystkim chciałam przedstawić pomysłodawcę tego projektu, dyrektora oraz właściciela jednej z najciekawszych wileńskich galerii, Meno Tiltas, pana Edvydasa Žukasa. Serdecznie.